13 września w sali gimnastycznej Zespołu Edukacyjnego w Skwierzynie odbył się piknik profilaktyczny pod nazwą Porozmawiajmy o Rodzinie. Organizatorem wydarzenia był Ośrodek Pomocy Społecznej ze Skwierzyny.
Profilaktyka jest najważniejsza. Profilaktyka w życiu ułatwia, dlatego że jeżeli robimy coś wcześniej, zapobiegamy pewnym problemom, to łatwiej jest w życiu. I tutaj Ośrodek Pomocy Społecznej organizuje w ogóle takie akcje profilaktyczne. Dzisiaj jest pierwsza z odsłon i aż do grudnia będzie realizował tego typu przedsięwzięcia. Ja za to bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy się w to włączyli, bo to jest z punktu widzenia takiego społecznego bardzo istotne i ważne.
Ośrodek Pomocy Społecznej i instytucje nie są tylko zamknięte w sobie, ale otwierają się na wszystkich mieszkańców Skwierzyny. Też mamy tą kampanią wyczulić rodziny na problemy, które się pojawiają, czyli takie jak przemoc, złe emocje, żeby nie bać się o tym mówić i żeby wiedzieć, gdzie się skierować w razie problemów występujących w rodzinie.
Zareagowałyśmy na zaproszenie kierownika OPS-u. Dzisiaj przyjechałyśmy do mieszkańców Skwierzyny z promocją zdrowia. Promujemy wszelkie zachowania sprzyjające zdrowiu. Czyli mówimy tutaj o higienie rąk, mówimy tutaj o aktywności fizycznej, o zdrowym odżywianiu, o szczepieniach, czyli wszystkie te zachowania, które sprzyjają zdrowiu. Zachęcamy wszystkich do zadbania o własne zdrowie.
Nasz pobyt dzisiaj tutaj związany jest z promocją rodzicielstwa zastępczego. Poszukujemy kandydatów na rodziny zastępcze. Obecnie mamy 4 dzieci oczekujących na rodziców zastępczych. Wszyscy kandydaci na rodziców zastępczych muszą przejść szkolenie, które jest organizowane przez organizatora rodzinnej pieczy zastępczej, ale przede wszystkim wnioski do nas, do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Międzyrzeczu. Jesteśmy gotowi porozmawiać z każdym, kto chciałby pełnić funkcję rodziny zastępczej dla dzieci oczekujących na pieczę zastępczą. Rodzina zastępcza, jeżeli zostanie już ustanowiona, otrzymuje od nas świadczenie na pokrycie kosztów utrzymania dzieci, otrzymuje od nas wsparcie, pomoc psychologów, prawnika, wsparcie koordynatora. Jesteśmy dla Was, rodziny zastępcze, i czekamy.
Ta kampania będzie trwała aż do 10 Grudnia zostanie zakończona spotkaniem w sali Skwierzyńskiego Ośrodka Kultury, prelekcją oraz wręczeniem białej wstążki dla mężczyzn, która będzie symbolizowała, że mężczyźni się przeciwstawiają przemocy wobec kobiet. Kampania będzie się składała z wielu wydarzeń. Jeszcze w przyszłym tygodniu, 19, w Miejskiej Bibliotece będzie Porozmawiajmy o emocjach. 22 planujemy rajd rowerowy szlakiem Bobrów i to będzie Porozmawiajmy o spędzaniu wolnego czasu. W październiku planujemy spotkania Porozmawiajmy o ruchu i to zespoły taneczne z naszego miasta będą organizować wspólne tańce rodziców z dziećmi. I oczywiście będą też prelekcje psychologa próbujące przedstawić, jak te zajęcia powinny wyglądać i jak powinna funkcjonować prawidłowo rodzina. W październiku jeszcze poradnia psychologiczno-pedagogiczna będzie miała spotkania Porozmawiajmy o autyzmie. W listopadzie, jak po raz czwarty już przystępujemy do kampanii przeciwko przemocy 19 dni, która w Polsce jest od 15 lat. I to jest kampania przeciwko przemocy młodzieży i dzieciom. Kolorem pomarańczowym jest zawsze oznaczana. Już 4 lata wchodzimy w tą kampanię. Bardzo to super funkcjonuje w szkołach. Dzieci nakręcają różne filmiki, robią marsze w kolorze pomarańczowym oraz gazetki.
Piknik cieszył się dużym zainteresowaniem mieszkańców. Wydarzenie objął patronatem burmistrz Skwierzyny.